Dane wyrażenie. Czy wartość tego wyrażenia jest liczbą podzielną przez 8? Więc sobie zapiszemy. 2 do siódmej razy 2 do siódmej to jest 2 do siódmej plus 2 do siódmej. I teraz tak. Popatrzmy, co się dzieje na górze. Tu i tu jest ta sama podstawa, czyli mogę napisać 2 i to, co jest na górze, czyli w wykładniku, mogę dodać do siebie. Bo ważne, bo tu jest mnożenie i są te same podstawy, to mogę tak zrobić. I teraz popatrzmy, co tu się dzieje na dole. Mam tak, 2 do siódmej plus 2 do siódmej, tak? To się równa 2 razy 2 do siódmej. Dlaczego tak mogę zapisać? Bo popatrzcie, jak mam 3 plus 3, to co to jest? 2 razy 3, tak? Bo wzięłam trójkę dwa razy, tak? Jak mam na przykład 4 plus 4, to jest 8, a 8 to jest 2 razy 4, tak? Bo są dwie czwórki. Na tej samej zasadzie tutaj to działa. Więc tak naprawdę tutaj to 2 do siódmej mamy dwa razy to samo, tak? Czyli 2 razy 2 do siódmej, bo jest dwa razy, tak? Tak jak tutaj na tych przykładach na górze rozpisałam. I to się równa. Tu jest 2, to jest 2 do pierwszej. I znów na podobnej zasadzie jak tutaj na górze robiłam, patrzę, jest mnożenie, ok, mogę skorzystać wtedy z jakichś działań na potęgach. Czyli przypisuję sobie 2. Jest mnożenie, to wykładniki dodaję. Na górze już mogę wykonać dodawanie w potędze, czyli będzie 14. Równa się 2 do 14 przez 2 do 8. I teraz znów patrzę, że kreska ułamkowa znaczy, że dzielę. Czyli mam 2 do 14 podzielone przez 2 do 8. Spoglądam dalej. 2 i 2 jest to samo. Jest dzielenie, jest bardzo super, bo mogę znów skorzystać z działań na potęgach. I tym działaniem będzie odejmowanie w wykładniku, czyli 14 minus 8, bo jest dzielenie. Jak jest dzielenie, to wykładniki odejmuję. To się równa 2 do 6. Tak, tak. No i teraz Co mi to dało? Więc mam 2 do szóstej. Muszę zobaczyć, czy jest podzielny przez 8. A to się równa. No i teraz tak. Możemy zapisać 2 do szóstej podzielić przez 2 do trzeciej, bo 8 to się równa 2 razy 2 razy 2, czyli 2 do trzeciej. Tak? Jak mi nie wierzycie, to 8 to jest 4 razy 2, a to się równa 4 to jest 2 razy 2 i tą dwójkę przepisuję. Ok? I tak jak było wcześniej, patrzę, te same podstawy, to przepisuję dzielenie, więc wykładniki odejmuję. Czyli jest 2 do trzeciej, więc się dzieli. Ale jak mogę to jeszcze sprawdzić inaczej, że to się faktycznie dzieli, jak nie lubię używać działań na potęgach? No to popatrz. Masz tak, 2 do szóstej. Zapiszę to za pomocą kreski ułamkowej, która też oznacza dzielenie. Podzielić przez 8. 2 do szóstej znaczy, że mam 6 dwójek, czyli 2 razy 2 razy 2 razy 2 razy 2 razy 2. A na dole mam 4 razy 2. Najpierw tak zapiszę, czyli to z tym mi się skróciło, tak? 4 z jedną dwójką mi się skróciło i tu mi zostało 2 i 2 z kolejną. Więc zostały mi 3 dwójki, czyli 2 razy 2 razy 2. Czyli zostało mi 2 do trzeciej, czyli 8. W ten sposób pokazałam na wszystkie możliwe sposoby, że się to dzieli przez 8. A, jeszcze tak. Czy wartość tego wyrażenia jest podzielna przez 8? Tak, ponieważ każdy z wykładników jest liczbą nieparzystą. Wykładnik potęgi nie jest podzielny, to odpada, tak, to też odpada. I została nam wartość tego wyrażenia, można zapisać w takiej postaci. Czy można tak zapisać? No, można, można, można. Tutaj to widzimy, o, w tym miejscu. Bo 2 do szóstej to się równa 2 razy 2 razy 2 razy 2 razy 2 razy 2. I te trzy dwójki jedne to jest 8, tak? A to jest 2 do trzeciej. Czyli odpowiedź C.